Te słowa przecięły kalifornijski żar jak policzek, który miał zaboleć. Sierżant Michael Ducker stał z banknotem studolarowym między palcami i uśmieszkiem, który mówił, że już wygrał. Zanim czterech Marines rechotało tym paskudnym śmiechem zarezerwowanym dla ludzi, których spisali na straty jeszcze przed pierwszym strzałem. Zobaczyli wyblakłą czerwoną kurtkę, cywilne ciuchy, blond włosy związane w kucyk. Zobaczyli kogoś, kogo można upokorzyć za piwo i historię do opowiadania w koszarach. Tego, czego nie zobaczyli, to mały tatuaż róży wiatrów za jej lewym uchem, znak jednostki, który tatuowano po misjach, których nigdy nie wpisano do oficjalnych raportów. Za sześćdziesiąt sekund sierżant Ducker miał się dowiedzieć, że właśnie wyśmiał osobę, której ostatnie potwierdzone trafienie było z dziewięćset metrów w warunkach, w których on sam płakałby do mamy. I najgorsze, ona nie zamierzała mu niczego tłumaczyć. Po prostu miała mu pokazać. Publiczna strzelnica w Oceanside leżała trzy mile w głąb lądu od Camp Pendleton. Betonowe stanowiska, wyblakłe od słońca drewniane ławki, gdzie Marines w weekendy przepalali amunicję. Powietrze pachniało spaloną prochową i suchą szałwią, zapach, który wżerał się w ubranie i nie chciał wyjść. Było późne popołudnie, słońce wisiało nisko, gorąco drgało nad pustynnym gruntem za tarczami. Lenox Harrove stała przy stanowisku numer siedem z rękami w kieszeniach kurtki i przyglądała się grupie Marines przy piątce, którzy z większą ilością hałasu niż celności przerabiali skrzynkę dziewięć milimetrów. Miała dwadzieścia dziewięć lat, sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i poruszała się z oszczędnością kogoś, kto lata nosił trzydziestopięciokilowe plecaki po górach, gdzie jeden zły krok oznaczał zwichniętą kostkę i długie czekanie na ewakuację. Blond włosy związane w prosty kucyk, biały podkoszulek pod czerwoną kurtką, wyblakłe dżinsy i buty trekkingowe, które zrobiły więcej kilometrów niż niejedno auto. Nic w niej nie krzyczało wojsko. Nic nie krzyczało niebezpieczna. Ale jak się dłużej popatrzyło, zauważało się, jak stoi. Ciężar równo rozłożony, ramiona luźne, oczy śledzące ruch bez widocznego wysiłku. Nie wierciła się, nie zerkała w telefon, po prostu była. Z taką spokojną obecnością, że ludzie odwracali wzrok, sami nie wiedząc dlaczego.
Sierżant Michael Ducker zauważył ją pierwszy. Miał trzydzieści jeden lat, solidną budowę i pewność siebie człowieka, który od ośmiu lat uczy rekrutów strzelać w M C R D San Diego. Trzy razy z rzędu zdobył odznakę eksperta i dbał, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Przyglądał się jej od dziesięciu minut, jak obchodzi się z wypożyczonym Glockiem dziewiętnaście, jakby się nim nudziła. Przechylił się do starszego kaprala Hayesa, dwudziestojednolatka świeżo po szkole piechoty, coś mu szepnął, Hayes parsknął śmiechem. Potem Ducker ruszył w jej stronę z już wyciągniętą studolarówką, jakby to był wyreżyserowany numer. Lenox nie podniosła wzroku od razu. Ładowała magazynek. Palce poruszały się z mechaniczną precyzją. Kontrola komory, zamek do przodu, zero zbędnych ruchów. Dopiero kiedy stanął obok, spojrzała. Twarz bez wyrazu, zero uśmiechu, zero irytacji, tylko płaska, chłodna obojętność, która na pół sekundy zburzyła mu pewność siebie, zanim zdążył się pozbierać. Palce odruchowo powędrowały za lewe ucho. Róża wiatrów była mała, wielkości monety, większość ludzi nigdy jej nie zauważała. Ale była i znaczyła coś, czego Ducker nie był w stanie pojąć. Lenox Harrove wychowała się w dwupokojowym domu w Prescott w Arizonie, gdzie ojciec nauczył ją strzelać, zanim nauczyła się jeździć na rowerze. Był weteranem Wietnamu, piechota armii, z tych, co mało mówią, za to wszystko pokazują rękami. Kiedy miała siedem lat, zabrał ją na pustynię z Rugerem dziesięć dwadzieścia dwa i pudełkiem amunicji. Powiedział, że strzelanie nie polega na broni, tylko na oddechu, na bezruchu, na podjęciu decyzji i życiu z nią. Pierwsze trzydzieści strzałów chybiła. Ojciec nie poprawiał, tylko przeładowywał magazynek i podawał z powrotem. O zachodzie słońca trafiła puszkę z pięćdziesięciu jardów. Nie pogratulował, tylko skinął głową i powiedział: dobrze, jutro powtórzysz. Ta lekcja została z nią przez liceum, przez biuro werbunkowe, przez obóz rekrucki Marines w San Diego, gdzie nauczyła się, że bycie kobietą w korpusie oznacza udowadnianie dwa razy więcej za połowę uznania. Przeszła szkolenie piechoty w Pendleton, potem pchnęła się na szkołę strzelców wyborowych, jedną z pierwszych kobiet dopuszczonych po zniesieniu zakazu walki. W wieku dwudziestu dwóch lat zdobyła oznaczenie zero trzy siedemnaście, jedna z garstki kobiet, którym się udało. Potem przyszedł Helmand. Przydzielono ją do drugiego batalionu, siódme Marines, oddelegowana do elementu rozpoznania siłowego w dystrykcie Sangin pod koniec dwa tysiące dwunastego roku. Jej obserwatorem był starszy sierżant Cameron Brooks, trzydziestoczterolatek z Georgii, który traktował ją jak młodszą siostrę i nigdy nie kwestionował jej umiejętności.
Sześć miesięcy spali na dwie godziny zmiany, tropili cele wysokiej wartości w zabudowaniach śmierdzących kozim gównem i starym dymem. W nocy, gdy zginął Brooks, zapewniali osłonę z dachu podczas ataku na kompleks dowódcy talibów. Lenox leżała przy karabinie M czterdzieści A pięć w kalibrze trzy trzysta Win Mag, skanując dachy. Zobaczyła strzelca pół sekundy za późno. Bojownik z P K M na dachu sto osiemdziesiąt metrów na północny zachód. Oddała strzał, facet padł, ale zdążył wypalić serię. Brooks dostał trzy w klatkę. Płyty zatrzymały dwa, trzeci przebił się nad kołnierzem. Lenox wezwała pomoc, tamowała krew rękami, które nie chciały przestać drżeć. Zrobiła wszystko, czego uczono. Masywne krwawienie, opatrunek uciskowy, drożność dróg oddechowych. Ale medewak dotarł po dziewięciu minutach, a Brooks wykrwawił się w sześć. Umarł, patrząc na nią, próbując powiedzieć, że to nie jej wina. Nie uwierzyła mu wtedy. Do dziś nie wierzy. Po Helmandzie poszła jeszcze na jedną turę do Afganistanu w dwa tysiące czternastym, zebrała więcej potwierdzonych trafień, niż chciałaby liczyć i dostała tatuaż róży wiatrów, znak, który jednostka zaczęła dawać snajperom po operacjach, które oficjalnie nigdy się nie wydarzyły. Kiedy w dwa tysiące szesnastym skończył się kontrakt, odeszła. Bez ceremonii, bez parady, tylko D D dwieście czternaście i duch, który chodził za nią wszędzie. Przeprowadziła się do Kalifornii, pracowała jako instruktor broni dla firm ochrony V I P-ów i próbowała zapomnieć dźwięku, jak Brooks dławi się własną krwią. Ale niektóre dźwięki nie blakną, niektóre długi się nie spłacają. Sierżant Michael Ducker nie był złym człowiekiem. Był tylko facetem, któremu przez całe dorosłe życie mówiono, że jest wybitny. I w końcu sam w to uwierzył. Wychował się w małym miasteczku w Ohio, gdzie zostanie Marines było największym możliwym zaszczytem i zapracował na to jak cholera, żeby być jednym z najlepszych instruktorów strzeleckich w M C R D. Miał stos odznak, miał szacunek kolegów, miał reputację, a potem jakaś blond cywilka w czerwonej kurtce pojawiła się na jego weekendowej strzelnicy i zachowywała się, jakby tu pasowała. Ducker podszedł do stanowiska siedem z czwórką Marines za sobą jak wilcza wataha. Starszy kapral Hayes, kapral Donnelly, kapral Martinez i kapral Chen. Wszyscy świeżo po S O I, wszyscy chcieli zaimponować dawnemu instruktorowi, wszyscy za młodzi, żeby wiedzieć, kiedy zamknąć mordę. Zatrzymał się trzy kroki od Lenox, przekrzywił głowę, jakby oceniał ciekawostkę. Powiedział, że przyglądał się jej rozgrzewce i że jak na cywilkę nieźle sobie radzi z pistoletem. Potem wyciągnął studolarówkę i złożył propozycję.
Pięć strzałów, pięć tarcz. Jeśli go pokona. Kasa jej. Jeśli spudłuje choć raz, stawia kolejkę w barze Willis przy drodze. Lenox spojrzała na niego długo. Nie uśmiechnęła się. Nie dyskutowała. Tylko zapytała o odległość. Ducker wyszczerzył zęby i wskazał oficera strzelnicy, który już ustawiał pięć sylwetek I P S C na dwudziestu pięciu yardach. Klasyczne papierowe tarcze, czarna strefa A, wielkości talerza obiadowego. Łatwe strzały dla każdego z podstawowym przeszkoleniem. Ale Ducker nie skończył. Kazał dodać chorągiewki wiatrowe, potem odwrócił się do Lenox i powiedział, że strzelają na, na zimno. Bez rozgrzewki, bez poprawek celownika, bez wymówek. Tylko czysta umiejętność. Hayes parsknął, że to będzie najłatwiejsza stówka w życiu Duckera. Donnelly mruknął, że pewnie jest gliną albo coś. Martinez w głowie znów była na dachu w Sangin. M czterdzieści A pięć wbity w ramię. Krzyż celownika na facecie, który nie wiedział, że zostało mu cztery sekundy życia. Obok Brooks szeptem podawał poprawki na wiatr. Głos spokojny, choć oboje wiedzieli, że drużyna szturmowa wchodzi w zasadzkę. Pamiętała wiatr pchający pocisk, poprawkę wykonaną bez myślenia. Pamiętała pęknięcie spustu. Czyste, świadome. Pamiętała, jak facet pada. Pamiętała, jak pół sekundy później P K M otworzył ogień. Pamiętała, jak Brooks upada. Pamiętała, jak jego krew w świetle księżyca wyglądała na czarną. Zamrugała. Dach zniknął. Strzelnica wróciła. Ducker wciąż się szczerzył. Hayes wciąż się śmiał. Donnelly i Martinez wciąż zakładali się na boku. Chen patrzył na jej ręce. Palce znalazły różę wiatrów za uchem. Tatuaż piekł przez tydzień po zrobieniu go w namiocie pod Laszkarem. Czasem przysięgała, że dalej czuje igłę. Miał być zaszczytem. Miał być przypomnieniem. Był obietnicą złożoną Brooksowi w śmierdzącym miedzią i dieslem medewaku. Obiecała mu, że nie zmarnuje tego, że nie pozwoli, by ludzie tacy jak Ducker sprawiali, że czuje się mała, że każdy strzał będzie się liczył, bo tego ją nauczył. Brooks nie odpowiedział, tylko patrzył na nią oczami, które już gasły. Lenox wzięła wdech, przytrzymała, wypuściła powoli. Tętno zostało na pięćdziesiątym ósmym, ręce nieruchome. Wiatr się zmienił. Poprawiła postawę o centymetr bez świadomej myśli. Pamięć mięśniowa, lata treningu skondensowane w ruchy tak automatyczne, że nie wymagały myśli. Podniosła Glocka. Muszka. Przygotowanie spustu. Pięć razy nacisnąć w cztery sekundy. A gdy dym się rozwiał, sierżant Michael Ducker przestał się uśmiechać. Oficer strzelnicy zawołał stop i poszedł sprawdzać tarczę.
Nikt się nie odzywał. Wiatr szarpał chorągiewkami, trzask materiału brzmiał jak odległe strzały. Ducker stał ze skrzyżowanymi rękami. Szczęka mu chodziła, jakby żuł coś gorzkiego. Hayes przestał się uśmiechać. Donnelly wyglądał, jakby właśnie zobaczył sztuczkę, której nie potrafi wyjaśnić. Martinez gapił się na tarcze, jakby go obraziły. Chen jako jedyny nie był zaskoczony. Oficer ściągnął pierwszą tarczę i podniósł. Jedna dziura. Dokładnie w środku strefy A. Druga to samo. Trzecia, czwarta, piąta. Pięć strzałów. Pięć idealnie centralnych trafień w A. Nie rozrzucone wokół środka. Nie blisko. Dokładnie w środek. Dziury jakby wywiercone maszynowo. Takiego strzelania nie robi się przez szczęście. Takiego strzelania uczy się latami pod presją, której większość ludzi nie jest w stanie sobie wyobrazić. Twarz Duckera przeszła kilka etapów. Dezorientacja, niedowierzanie, zimna furia, ta, która przychodzi, gdy ktoś zrobi z ciebie głupka przy twoich ludziach. Powiedział, że to musi być pomyłka, że może wiatr ustał, że miała fart. Zażądał powtórki. Double or nothing, tym razem pięćdziesiąt yardów, jeśli strzelnica pozwoli. Lenox nie odpowiedziała. Wyrzuciła magazynek, zaryglowała zamek. Odłożyła Glocka z tym samym mechanicznym spokojem, jaki miała od chwili, gdy Ducker podszedł. Potem spojrzała na niego i po raz pierwszy od początku zakładu się odezwała. Powiedziała, że double or nothing jej nie interesuje, że zakład skończony i należy się jej sto dolarów. Powiedziała to bez emocji, bez triumfu, bez cienia arogancji. Po prostu fakt. Szczęka Duckera się zacisnęła. Spojrzał na Hayesa. Ten wpatrywał się w ziemię. Na Donnelly'a ten wzruszył ramionami. Na Martineza ten dalej gapił się w tarczę. Chen patrzył na Lenox. Ducker wyciągnął studolarówkę, zmiął ją i rzucił pod jej stopy. Powiedział, że miała szczęście, a jeśli chce udowodnić, że to nie jednorazowy fart, niech przyjdzie w poniedziałek do batalionu szkolenia broni w Camp Pendleton i zobaczy, jak jej pójdzie z prawdziwymi Marines. Powiedział to dość głośno, żeby usłyszała cała strzelnica. Lenox podniosła zmiętą banknotę, wygładziła i schowała do kieszeni kurtki. Potem spojrzała na Duckera i powiedziała, że będzie. Tym samym płaskim spokojem, tą samą niepokojącą nieruchomością. Ducker zamrugał. Nie spodziewał się tego. Spodziewał się, że weźmie wygraną i zniknie. Ale ona nie znikała. Hayes w końcu odzyskał głos i zapytał, czy mówi poważnie, że batalion to nie cywilna strzelnica, że nie wpuszczają byle kogo, że potrzebuje sponsora.
Zezwoleń, koordynacji przez biuro strzelnicy. Lenox powiedziała, że zna kogoś, kto to załatwi. Nie wyjaśniła jak, nie podała szczegółów, tylko będzie w poniedziałek o zero osiemset, a jeśli Ducker chce, może ustawić dowolny tor. Twarz Duckera zrobiła się czer- czerwona. Powiedział, że nie ma pojęcia, w co się pakuje, że tory w batalionie nie są dla weekendowych strzelców. Są dla Marines, którzy myślą, że są twardzi, że odpadnie w pierwszej godzinie i kiedy się podda, on zadba, żeby wszyscy wiedzieli. Lenox spojrzała na niego długo. Potem palce znów powędrowały do róży wiatrów za uchem, odwróciła się i bez słowa ruszyła na parking. Chen patrzył, jak odchodzi. Potem spojrzał na Duckera i powiedział coś cicho, czego nikt inny nie usłyszał. Twarz Duckera w trzy sekundy z czerwonej zrobiła się blada, ale Lenox już zniknęła, a słońce zachodziło nad Pacyfikiem, malując niebo kolorem starej krwi. Poniedziałkowy ranek przyniósł mgłę spływającą z oceanu, tak gęstą, że widoczność spadała do pięćdziesięciu metrów. Batalion szkolenia broni leżał na wschodnim skraju Camp Pendleton, ogromny kompleks strzelnic i sal lekcyjnych, który od lat pięćdziesiątych szkolił Marines w, w zaawansowanym strzelectwie. Lenox zjawiła się o zero siedem czterdzieści pięć w tej samej czerwonej kurtce, dżinsach i butach. Zameldowała się przy bramie. Starszy sierżant sztabowy Valdez załatwił jej wejście w weekendowo po usłyszeniu o zakładzie. Ducker czekał przy strzelnicy dwieście osiem z torem, który budował przez całą sobotę i niedzielę. To nie był zwykły kwalifikacyjny tor, to była droga przez mękę. Sześć stanowisk, przejścia pistolet-karabin, strzelanie zza osłon, ruchome stalowe tarcze, strzelanie przy słabym świetle, stresowy ogień z timerem i finałowe dwa strzały z dwustu metrów z karabinu M cztery na otwartych przyrządach przy wietrze dziewiętnaście kilometrów na godzinę. Zaprosił dwudziestu instruktorów do oglądania. Wszyscy trenerzy strzeleccy, wszyscy ciekawi cywilnej baby, która rzekomo upokorzyła jednego z nich. Jedni sceptyczni, drudzy rozbawieni. Starszy sierżant Valdez, czterdziestotrzyletni weteran Helmandu, był po prostu ciekaw. Ducker wręczył Lenox M cztery z otwartymi przyrządami, służbowego Glocka dziewiętnaście i sześć magazynków. Powiedział, że tor jest na czas, trzydzieści minut na wszystkie sześć stanowisk. Więcej niż trzy pudła, dyskwalifikacja. Jeśli się podda, wyprowadzą ją z bazy. Lenox wzięła karabin, sprawdziła komorę, skinęła głową. Potem zapytała, czy punktuje Valdez. Valdez podniósł rękę. Lenox spojrzała na niego i zapytała, czy służył w Helmandzie. Valdez zmarszczył brwi.
Potwierdził. dwa tysiące dwunasty, drugi. Batalion P D M Marines. Zapytał dlaczego. Lenox powiedziała, że była tam w tym samym czasie, oddelegowana do Force Recon, osłaniała z dachu w dystrykcie Sangin, że jej obserwatorem był starszy sierżant Cameron Brooks, że Brooks zginął na służbie i to ona wniosła jego nieśmiertelniki. Na strzelnicy zapadła cisza. Valdez zmienił wyraz twarzy. Zapytał o jej M O S. Lenox, zero trzy dziewięćdziesiąt dwa, szkoła snajperska. Valdez spojrzał na Duckera, potem znów na Lenox. Zapytał, czy ma różę wiatrów. Lenox odgarnęła włosy i pokazała mały tatuaż za lewym uchem. Valdez wypuścił powietrze powoli i powiedział Duckerowi, że może powinien przemyśleć poziom trudności toru. Ducker pobladł, ale pokręcił głową. Tor zostaje. Jeśli jest tak dobra, jak twierdzi, nie będzie miała problemu. Lenox ruszyła na pierwsze stanowisko. Przejścia pistolet karabin, trzy tarcze na piętnaście centymetrów. Glock trzy. Strzały, przejście na M cztery, kolejne trzy. Wszystkie sześć w środek w mniej niż dziewięć sekund. Stanowisko drugie, osłony, cztery tarcze na dwadzieścia pięć metrów. Poruszała się jak woda, każdy strzał świata, świadomy, każde przejście czyste. Trzecie, ruchome stalowe płyty na trzydzieści metrów. Śledziła, prowadziła, kładła jedną po drugiej w mniej niż jedenaście sekund. Przy czwartym instruktorzy przestali gadać. Przy piątym Ducker przestał patrzeć. Przy szóstym strzał dwieście metrów otwartymi przyrządami, przy dziewiętnaście jedenaście kilometrów wietrze, Valdez się uśmiechał. Lenox poprawiła na wiatr, opanowała oddech i oddała strzał. Stal zadzwoniła czysto. Valdez. Czas. dwadzieścia dwa minuty. Zero pudeł. Cisza trwała trzy sekundy. Potem jeden instruktor zaczął klaskać. Potem drugi, potem wszyscy. Ducker stał samotnie z założonymi rękami, twarz nieczytelna. Valdez podszedł, gdy Lenox rozładowywała karabin i powiedział, że właśnie przeszła najtrudniejszy tor w batalionie, bez że Brooks był jego dowódcą plutonu przed szkołą snajperską i że Brooks kiedyś mu powiedział, że najlepszy strzelec, z jakim pracował, to kobieta, której połowa Marines nie brała na poważnie. Że była taką Marines, która podnosiła poziom wszystkich wokół. Lenox zacisnęło się gardło. Zapytała, co jeszcze Brooks mówił. Chen.
Że uratowała więcej żyć, niż zabrała. I to jest prawdziwa miara snajpera. Lenox nie zapłakała. Tylko skinęła głową, ostatni raz dotknęła róży wiatrów za uchem i ruszyła na parking. Mgła zaczęła się podnosić. Słońce przebijało się przez chmury i po raz pierwszy od lat ciężar na barkach był odrobinę lżejszy.